Cześć kochani, z tej strony wróżka, już nie Basia, tylko Barbara, gdyż bardziej numerologicznie mnie wspiera. Jak widać, cały czas się uczę. Trzeba rozwijać swoją wiedzę i zapraszam Was na wróżbę na lipiec 2019 dla zodiakalnych baranów. Co czeka w lipcu? Zodiakalne barany 2019. Podróż. Dużo z Was się uda w podróż. Będzie bardzo szczęśliwa z tego powodu, że się baranki będą bardzo szczęśliwe z tego powodu, że się udadzą w podróż, natomiast tam mogą czekać różne ataki, choć bardziej energetyczne w Waszą stronę. Gdzieś tam bym miała oczy dookoła głowy. Dlatego, że niektórzy będą chcieli Was o coś oskarżyć. Mogą być kradzieże też, więc jeżeli tak, wybieracie się na wakacje, na wczasy, pilnujcie swoich rzeczy bardzo, ale to bardzo, bardzo porządnie, żebyście później pustymi torbami nie wrócili. Może zobaczmy, co można zrobić, żeby uniknąć. Tak, bardzo pilnujcie. Jeżeli nie musicie, nie bierzcie drogich sprzętów, drogich rzeczy na wyjazd. Pilnujcie swoich rzeczy, a wtedy się nic nie stanie i uchronicie swój majątek. I dziękuję i zapraszam na następną wróżbę.